Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Elo, elo, z tej strony Milackerunia, wraz ze mną jest Wiktor. Zobaczcie, jakie piękne rękawiczki wydropiłem. Są śliczne. Normalnie podobają mi się.
Nie ja.
Dobra, teraz powrót do rzeczywistości. <laughs> Hi, I go alone. A bo to ty, ja i... O nie! Już się dławił penisem, czekaj, ściszek.
Co? Nie, nie, <laughs> nie wyzywaj ich, kurwa.
<laughs>
Rozmawiamy między sobą i dajemy im info tylko, kurwa. Jakiś gość awczy.
Wake up, Orange! Wake the fuck up, samurai.
Check middle. Check middle, please.
One meat. Oj, chuj się poświęciłem. Kurwa, skalmar. Dwa papy.
Gdzie?
No skalmar na awku.
A czemu Skalmar?
A jak się nazywa ta złota rybka?
Long, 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 long,
Jak to jest, kurwa, robak.
<laughs>
A jak już coś, to Patryk to by był, ale to nie jest to.
Ale to nie jest ten Patryk. To kurwa z tego, z małej syrenki robak.
No to ja, ale ja mówię, bo ty Skalmar mówisz, a ja mówię, jak już coś, to to by był Patryk.
Patryk?
Aha, jasne.
Nie, skalmar to skalmar. O.
Okay.
A gdzie masz Skalmara?
No zdech.
No ale który kolor to jest?
No. Pomarańczowy awczył.
No to to jest, kurwa, według ciebie Skalmar, ja?
Nie, no nie wiem. Jakim on jest.
Debilem.
<laughs> A mi się, wiesz co, ja kiedyś, ale to normalnie, nie wiem, miałem chyba 7-8 lat, małą syrenkę, kurwa, widziałem. I tam takie, no i właśnie tam był ten robak, czy jak on tam ma na imię.
No i co? No dobra, no ale to nie Skalmar.
A jak on ma na imię?
A ja nie wiem, kurwa.
No nie wiem, myślałem, że wiesz, że jak on ma na imię.
No to ci odpowiem, nie wiem.
Nie wiem. O kurwa! Short! O Jezu, i się rozmarzyłem, zacząłem śpiewać, kurwa. Tego, Young Multiego.
Many long.
Young Leosia.
Nie. <laughs> Young Multiś.
Jezu, co to za szambo, kurwa, ja pierdolę.
Gówno. <laughs>
A ja mówię o Young Leosia, nie teraz. Co to kurwa jest?
Nie wiem, kurwa, ale wiem, że ta Francesca...
<laughs> Byłem, kurwa, ile to było? 2 lata temu na 18 u kuzyna, nie? To <laughs> przygłup to włączył jakieś, kurwa, i oni tego słuchali, rozumiesz? Young Leosi, kurwa, co za pojebańce, kurwa.
<laughs> Nie wiem, ale ten... O, jak to się ma na imię? Coś chciałem powiedzieć, kurwa.
Nawet śmieszne nie jest, kurwa, jak ona tam...
Co robi?
Ale youtuberro zajebisty.
O kurwa.
Kaszle w mikrofon, <laughs> kurwa.
Jezu, ty, no to ja mam słuchawek w mikrofon wbudowany, ale... O kurwa. <laughs> Co ona robi?
A z czego ty się śmiejesz?
No z tego twojego...
No bo ona tak krzyczy, nie? Jęczy.
O kurwa. Się w Pikachu.
No ale no tak, ona brzmi jak taka 9-letnia dziewczynka.
O jest.
I kurwa dorosłe chłopy puścili na 18 ją ty.
Ej, podaj mi MK, bo leży na ziemi. Podaj, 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 podaj.
Milacker.
Give it back.
Tak ten, Gośka na ciebie mówił, Milacker.
O nie.
Chcesz jeszcze?
Patrz. Postrzelił cię.
A nie wiem dlaczego.
Hate speech.
Long flashes.
Longinus. Kupił sobie AWP, ty.
Long out.
Nie miał pieniędzy i kupił AWP. Skąd?
Kurwa, jest dużo.
Ała, granat. A jest już na blisko.
Oni nie pomogą.
No kurwa, jak on mnie widział przez smoka?
Side.
Kurwa, czeska kurwo, reportuję cię.
Kurwa, na shorta nie przyszedł pała. On nawet nie wiedział, że tu ja jestem, ja nie wiem.
No toż...
Ale on strzelał przed chwilą do mnie, to snajper.
O jest. Ja dostałem przez smoka w ogóle, nie?
Car last with open.
CTAP.
Już myślałem, że nie zdążysz.
Nasza.
Grasz? O, o, o. O. Jak to było?
W tym meczu jakoś mi wchodzi, kurwa.
O, już teraz mi się przypomniało. Ta, co śpiewa ten. Beba. Coś tam.
Co?
Ta Franceska tam ten Eurowizję wygrywa chyba u nas.
A nie znam, kurwa, co to jest.
Ja też nie wiem, ale tak mi kolega dzisiaj w magazynie powiedział, że wygrała z to swoja piosenka.
Aha.
Beba.
Ale jakie to jest Eurowizja?
Lower tunnel many, going short.
Nie wiem, dziecięca chyba.
No to chuj z niej, co ją obchodzi, co kurwa.
Middle doors two, one low HP.
W ogóle ta Eurowizja to szambo jakieś, kurwa, jest.
O Jezu, już tam kurwa hejtujesz dzieci. O Jezu, magik przeleciał. Zabiłeś?
Ktoś inny zabił, ale to chyba nie tego.
City One. City One. Ale ja jestem trzeźwy, kurwa, ale jednak nie do końca.
Na midzie jest, na...
Kar.
Czyli jesteś, czy nie jesteś?
O Jezu, kurwa, nie. Laskar.
Bo jak nie do końca, to nie jesteś.
No tak wiesz.
Kurwa.
Nie, po prostu widzę, co mi chłop, kurwa, z MP7 robi, ty. Chyba się odpalił jebany. No jak strzeli 3 heady, to będzie, kurwa, podejrzane. Albo 4.
Oni po prostu strzelać nie umieją. Ja też, jak on mi wyszedł, to odjebałem.
No ja też. Nie wiem, ja dwóch za WP chyba zabiłem.
A! Ten drze to pizdę, kurwa.
No.
A czemu zmieniłeś? A chuj, idę z tobą. O nie, ty poszedłeś mi da. Ale wstyd. To się w ogóle... O kurwa, ty... Halo, flaszy B?
Top mid. Shot one, shot.
Shot.
Bomb shot.
O kurwa, jaki łeb. A jestem w szoku, że ja trafiłem go w głowę.
Short, short step.
Step sister, are you stuck in the pralka?
Na shorcie masz, na shorcie masz. Na shorcie ostatni.
Short last. Last short.
Shoot.
Maybe side.
O kurwa, sorry, pardon. Ja nie chaciu! Excuse moi.
Nie haciu. Co to znaczy?
Nie chcę.
Pocałuj mnie w dupę.
O ty kurwa.
No po jakie on gada? Po żatecki?
A co ty czeski?
Nie, nie.
Nie?
Polski.
Portugalia? O! O! Kurwa.
On chaja Ukraińcy, on tak pierdoli.
Zaraz go kurwa sprawdzimy.
Short.
No i chuj, profil prywatny. Ja pierdolę, ty, jemu się kurwa nawet ręka nie drgnęła.
Bomb long, kurwa.
Kurwa, is that you on the picture?
Bomb box. Yes, yes.
Short. You wanna be my priest?
Half minus 4.
No homo, no homo.
<laughs> Hello, TV Show, one long, on your level. A widział go.
Checkbox blue.
Belmondo. Dzień dobry.
O.
Last side.
Good. Dobra. I can drop, kurwa.
Wodka no limit.
Masz, masz, kurwa. Częstuj się. Ja wezmę broń dla prawdziwych gigaczadów. A wupka on the ground, guys.
Gentleman. Dobrze.
Co? No, no zarycz, no.
Wow.
O chuj, too late. Dobra, let's swap in.
Short, one short.
No.
Przeszli, no a.
O kurwa.
Dobre to było. Jestem ostatni, ale mi z tym dobrze. Jest. Ty kiedyś ty się kurwa rozstrzelił, 4 kile więcej zrobiłeś. Nie, 6.
Kiedy?
No nie wiem, no właśnie, no kiedy? Co tu jest nie tak? A wiesz, że ja gram bardziej dla fanu niż dla statystyków dzisiaj?
To dobrze.
Tak nie wiem, tak mi się kurwa wzięło coś.
No bo pijesz, no to kurwa.
No i ile wypiłem? Ale ciepło mi się robi, ty. Kurwa, zaraz będę musiał się rozebrać.
I sztywnienie w bani takie charakterystyczne czujesz, ja?
Czuję mrowienie nóg i jak ten, coś mnie łapie.
No i sztywnienie w bani.
O kurwa, trzech mid.
Lower one.
A, three middle.
Cicho, może tu podejść zaraz.
Patrz, patrz, nie,
1 1.
Jakiś szczot.
tu nie ma go. To jak trzech mid było.
Middle doors left.
Go B, go B, guys.
Come defuse.
B last. 1 1.
No kurwa, musiałeś ukraść? <laughs> You little. E, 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 e. Granat.
Tam zaraz skręcić to chuja wali. No i zobacz, jaki debil.
Ja pierdolę. No nie, no do chuja, what the fuck you doing, kurwa? What the fuck, guys?
O, trzy.
A!
Oje, co on odjebał? Jaki idiota, kurwa. <laughs> Co za debil, kurwa.
<laughs> Co tu się zadziało?
Ty wyrzuciłeś Glocka, kurwa, i na samym nożu biegałeś.
Tak.
Co za idiota, kurwa.
Zamknij mordę.
Zdążysz?
Nie. Tak.
Zdążysz.
Kurwa.
Kurwa, ale się
<laughs> Zamknij. Ty mi nie pomagasz! Niemcu. On kurwa obie... On zrobił obiegówany przyjdzie z shorta, kurwa.
blokuje, kurwa. Cicho. Idzie, idzie!
A!
Taki aim, kurwa!
Kurwa!
Aaaa!
A!
Też ci chujowo dzisiaj idzie, naprawdę, kurwa.
A!
Też ci nic, kurwa, nie wchodzi.
No nie. Oh, you little...
Ale dało.
Fuck you, man. I carry this match.
Ja.
I want this round, I want this round. Screw you, man.
Lower.
Yes. Niźna, kurwa.
O jest. Ale tak za frajer.
Zeskoczył. Skoczył jebany.
What the
Dobra, na B.
Low HP long.
Ojej, on jest tu. Na dole masz już chyba go.
Go, kurwa.
B must be clear. Ah, B.
Nice.
Last long.
Last from A long.
Kurwa, dajcie grać do chuja!
Dobra, nie słuchaj mojego. Dobra, cicho. Nie drzyj ryja.
Watch your kick.
Morda.
Co ty taki niemiły jesteś, kurwa? Kamil, ogarnij się.
Cicho, bochenku chleba.
Ale mu odjebało.
I co? Łatwo.
Nieźle.
Easy jak jebanie niebieskiego matki.
<laughs>
<laughs>
No dobre było.
O Jezu.
Fajnie, że tak na niego naskoczyłeś tak z dupy. <laughs>
Ojej.
A on nic nie odpowie, kurwa, nawet.
No bo się wstydzi, kurwa, to jest taki, wiesz, to jest taki pocisk, że on już się nie odezwie.
Nawet się nie zaśmieje ani nic, kurwa. I jak jebanie.
One pit, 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 pit.
<laughs>
O Jezu.
Easy jak jebanie niebieskiego matki.
Tam był. <laughs> O, chodź shortem.
<laughs> Wygrał mecz i go pojechał. Rundę znaczy.
No a sam na czterech byłem, kurwa, nie zasłużyłem. Zamknij oczy, flash. Mówiłem.
Pod TT. Od shorta.
Shorty, kurwa, na garbie. Good luck.
Jest long.
Zabij. Defuse.
Zabiłem.
Ty, on AWP ma. No połóż, kurwa. Where?
Long. Long.
No long. Nie patrzysz się na UAV, kurwa.
Nie. Idę na chuj. A, zaraz pierdolił.
Papryk wege.
O Jezu. No i kurwa, ale zobacz, i drugi byłem, a cały mecz byłem ostatni.
Wiesz, jest papryk wege?
O, łatwo, kurwa, tak to się kieruje.
No dobrze. No liczy się, co jest na końcu, nie?
No i tyle w temacie, elo.
Ale no taka prawda, no liczy się to, co jest na koniec, a nie kurwa.
Pożegnaj się.
Nara.
Beautiful.
Jaki Don Sper.